Witam gości z zewnątrz na wykładzie o charakterze otwartym, a tematem dzisiejszego wykładu będzie człowiek, czyli maszyna doskonała. A więc postaram się udowodnić, jak można rozbudzić ciekawość poznawczą u dzieci w młodszym wieku szkolnym. Człowiek, maszyna doskonała, jak żeby pobudzić jego wyobraźnię, żeby to, co mu przekazujemy, było efektowne i efektywne, należy się posłużyć kilkoma trikami, kilkoma sposobami, żeby to, co im przekażemy, zostało im dłużej w pamięci. Ja tutaj mam kilka przedmiotów, które posłużą mi do tego, żeby pokazać dzieciom, w jaki sposób działa układ pokarmowy człowieka. Tu mam taki model, dosyć duży, model naszej szczęki górnej, szczęki dolnej, model zębów. A dlaczego go przyniosłam? Ano dlatego, że to właśnie, jeżeli chodzi o układ pokarmowy, to jest pierwsze miejsce, do którego trafia pożywienie, które będziemy spożywać. Ja tutaj przyniosłam brzoskwinię również i słuchajcie, teraz gdybym chciała taką brzoskwinię połknąć w całości, to okazałoby się, że będzie to niemożliwe, bo brzoskwinia może mi gdzieś po drodze utknąć, najprędzej w krtani, jeżeli w ogóle udałoby mi się ją przełknąć. Więc co należy zrobić? Ano należy wgryźć się w ten owoc i odgryźć solidny kęs. Ale jak odgryzę taki solidny kęs, a do tego odgryzania służą mi te przednie zęby, czyli siekacze, kły, to jeszcze jest nie wszystko, bo taki kęs musi być jeszcze rozdrobniony i do tego będą nam służyły, a otworzę tę szczękę, te zęby, które są tutaj z tyłu, czyli zęby trzonowe. One mają inną budowę. One będą służyły do tego, żeby ten pokarm zmiażdżyć, rozetrzeć, żeby był możliwy dalej do przełknięcia. I teraz słuchajcie, co zrobić, jeżeli ktoś nie posiada takiego modelu? Modelu, który można zresztą wykorzystać na różne sposoby, bo chociażby tłumacząc dzieciom, jak właściwie szczotkować zęby. Ale słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma takiego modelu, to mam alternatywę. Albo klocki, albo tak jak w moim przypadku dwie drewniane pieczątki. One będą symbolizowały, będą naśladowały zęby trzonowe. Zobaczcie. Szczęka dolna, szczęka górna, zęby trzonowe. I teraz co się stanie z pokarmem, który dostanie się pomiędzy te zęby? Ja już tu naszykowałam sobie płatki kukurydziane. Płatki układam na zębie. Nie wiem, czy to jest dobrze widziane, ale uruchomcie wyobraźnię.
Kładę na jednym zębie płatki, drugim przyciskam, rozcieram, zgniatam i za chwilę mój pokarm nadaje się już do przełknięcia. I teraz, kiedy pokarm wędruje dalej, a może jeszcze zanim zawędruje dalej, to kiedy my go przeżuwamy i go rozdrabniamy w jamie ustnej, to już wówczas następuje pierwsza faza procesu trawienia, bo w procesie trawienia bierze udział nasza ślina. I teraz słuchajcie, taka ciekawostka, czy domyślacie się, czy zgadniecie, ile jest, a może wiecie, ile śliny produkuje człowiek, dorosły człowiek w ciągu jednej doby? Jak wam się wydaje? Ile możemy takiej śliny wyprodukować?
Szklankę?
Dołóżcie jeszcze. Jeszcze więcej. Słuchajcie, no nie chcę tu reklamy robić. 1,5 litra, taka jak butelka, którą kupujemy. 1,5 litra śliny, tyle produkujemy w ciągu jednej doby. Sporo, prawda? Żołądek jest wielkości naszych dwóch dłoni. To jest wielkość mojego żołądka. I teraz, żeby to dzieciom zobrazować, mój żołądek jest takiej wielkości. Posłuchajcie, jakiej wielkości, Jacek, jakiej wielkości jest twój żołądek? Zapytam Jacka. Jacek mi pokaże swoje dwie dłonie. A Zosi to będą jej dwie dłonie. Teraz słuchajcie, jak się zachowuje taki żołądek? Ja tu przygotowałam sobie balon, pozwolę go sobie teraz nadmuchać. Mniej więcej na wielkość mojego żołądka. I teraz tak, w tym żołądku znajdują się soki trawienne. I one będą nasz pokarm, który tutaj trafi, rozpuszczały. I słuchajcie, te soki są na tyle mocne, że potrafiłyby, mogłoby dojść do tego, że żołądek sam się strawi. Dlatego ten żołądek jest taką specjalną błoną wyścielany i ta błona co kilka dni ulega samonaprawie, o, że tak powiem, tak się wyrażę, taki mamy doskonały nasz organizm. I te soki mogą tam się znajdować i nie szkodzą naszemu organizmowi. I teraz słuchajcie dalej. Jak ja dzieciom mówię, że skoro moje jelita są długości 6 moich kroków, to ich jelita też będą długości mniej więcej 6 ich kroków. I teraz, żeby się przekonać, jakiej długości kto ma jelita i żeby porównać ze sobą te długości, to ja was poproszę, żebyście się prędziutko dobrali w pary. I teraz jak ja powiem słowo prędziutko, to to słowo działa trochę jak magnes. Bo te dzieci wtedy zaczynają działać instynktownie. I wiecie, jak się dobierają? Bo one mają wrażenie takie, że skoro Mamy się porównywać, to muszę być lepszy, tak? I one instynktownie szukają, ten wyższy szuka sobie tego młodszego kolegi czy koleżanki, bo chce być od niego lepszy. No i kiedy dzieci dobiorą się w pary, to wtedy każdy z nich otrzymuje niewielki kłębek i pamiętajcie, żeby te kłębki były różnych kolorów w parze. I teraz jedno drugiemu pomaga, odmierzają te 6 kroków, odmierzają. I teraz zaczyna się porównywanie, czyli przykładanie jednego końca sznurka do drugiego i odmierzanie cierpliwie, systematycznie odmierzamy, jakiej długości kto ma jelita i kto ma dłuższe. Potem dzieciaki jeszcze sprawdzają dla pewności swój wzrost, czyli stają tyłem do siebie i porównują, czy rzeczywiście ten, który był wyższy, ma dłuższy ten sznurek. I tak rzeczywiście będzie się działo. Słuchajcie, tu już nie patrzymy na długość nóg i długość kroków, które dzieci stawiają, bo one i tak wszystkie będą się starały te kroki jak najdłuższe postawić. No i teraz popatrzcie, co się takiego dzieje. Ja tak naprawdę byłam tutaj, zaczęłam nasze zajęcia od świata przyrody, bo o tym sobie dzisiaj rozmawiamy na zajęciach. Przyroda, edukacja przyrodnicza w klasach 1-3. Rozmawialiśmy o ciele człowieka, a tak naprawdę wchodzimy na tereny matematyki. Bo przecież jak ja im dałam zadanie z tym sznurkiem, to one po pierwsze szacowały, bo musiały szybciutko ocenić, kto jest wyższy, kto jest niższy, prawda? Potem następowało to odmierzanie, czyli robienie tych kroków i następnie porównywanie. To są trzy czynności typowo matematyczne. Czyli mamy tutaj korelację treści programowych, a więc okazuje się, że najlepsze nauczanie to nie tylko poświęcenie się tylko i wyłącznie jednemu przedmiotowi, ale ich zazębianie się, ich takie przeplatanie, przenikanie i wtedy zajęcia są na pewno bardziej dla dziecka interesujące. Czym jest jeszcze taka rozmowa? Przecież to nic innego jak utrwalenie poznanego przez dziecko materiału. Więc do tego typu zajęć, do takiego przemawiania do dziecka poprzez wyobraźnię, do tego Was zachęcam, bo usłyszeć to jest jedno. Usłyszeć łatwo można to, co się usłyszało, zapomnieć, ale jak się coś przetestowało, jak się odniesie do przedmiotów codziennego użytku, to na pewno to bardziej dziecku zapadnie w pamięć. I ja za chwilę pokażę Wam jeszcze, w jaki ciekawy sposób pokazać dziecku budowę naszej krwi. A posłużę się między innymi galaretką, ale to powiem Wam za chwilę, bo w tym momencie muszę pożegnać naszych gości z zewnątrz. Jeżeli Wam się spodobało, zapraszam na więcej na zajęciach w Wyższej Szkole Handlowej.